Witam wszystkich w dzisiejszej aktualizacji na kanale The Crypto Client. Jak sami widzicie po tytule tego materiału, jest na Bitcoinie mały pump, którego wczoraj się nie spodziewałem szczerze, dlatego zaraz Wam przedstawię dokładnie, czego ja się spodziewam w najbliższych dniach, co się stało, dlaczego tak się stało oraz oczywiście przedstawię Wam najbliższy gameplan, którego możemy się również spodziewać w najbliższych dniach i tygodniach. Dlatego pamiętajcie, na samym początku, przed przejściem do wykresu, zostawiamy lajka, komentujemy, subskrybujemy i włączamy oczywiście dzwoneczek, aby być na bieżąco z tymi codziennymi aktualizacjami. W tym momencie przechodzimy od razu do wykresu. Teraz tak jak widzimy sobie, tutaj jesteśmy na świecach jednogodzinowych. Bitcoin wyłamał się wczoraj z naszego kanału, który wspominałem w moim materiale. I tak naprawdę sobie teraz myślę, że wczoraj w sumie nie pomyślałem, że może to być tak naprawdę falling wedge. A co to jest falling wedge? Falling wedge jest to nic inaczej, nic innego jak przeciwieństwo naszych rising wedge'ów, które tradowaliśmy przez ostatnie kilka tygodni. Czyli tu mieliśmy rising wedge, a w tym momencie mieliśmy falling wedge. Więc tak naprawdę jeżeli byśmy to potraktowali jako falling wedge, to mamy tutaj bardzo dobry przypadek i dlatego jest, mamy tutaj małą pompę, która jest właśnie spowodowana wybiciem tego patternu, gdzie jego price targetem jest tak naprawdę poziom górny, czyli dwadzieścia przecinek sześć, który również pokrywa się z naszym poziomem bardzo dużego wsparcia na poziomie dwadzieścia przecinek osiem, który wynika między innymi z poprzedniego tutaj podwójnego, tak naprawdę potrójnego, nawet poczwórnego, raz, dwa, trzy, cztery punkty styku na poziomie dwadzieścia przecinek osiem, więc mamy tutaj pierwszy duży, mocny opór. Więc teraz na ten moment co, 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 czego możemy się spodziewać? Możemy spodziewać się scenariusz numer jeden, gdzie Bitcoin tak naprawdę dojdzie do poziomu dwadzieścia przecinek osiem, zawróci, już Wam pokażę, tylko sobie znajdę tutaj pędzel. Bitcoin dojdzie do poziomu, o, jesteśmy. Bitcoin dojdzie z powrotem do poziomu dwadzieścia przecinek osiem, tutaj zrobi retest, tak, w tym momencie i możemy spodziewać się dalszych tutaj odbicia, możemy spodziewać się spadków i jeżeli byśmy dalej targetowali spadki, tak jak wczoraj wspominałem, do poziomu dziewiętnaście przecinek siedem, może wyglądać to w ten oto sposób. Czyli to byśmy mieli scenariusz numer jeden, gdzie w tym momencie dochodzimy do wsparcia na dwadzieścia, do oporu, tak, na dwadzieścia przecinek osiem, odbijamy i mamy dalsze spadki, ponieważ tak naprawdę uważam, że jest to nawet zdrowe, bym powiedział, dla Bitcoina, ponieważ mieliśmy spadki tak naprawdę od tygodnia, od tego poziomu, mocny spadek, więc nawet jeżeli byśmy sobie wzięli w tym momencie nasze tutaj y, ciągi Fibonacciego otworzyli, to widzimy, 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 że idealnie jesteśmy tak naprawdę odrzuceni od poziomu zero dwa trzy sześć. Więc jest to dobry znak, dobry znak, dobry znak oczywiście dla mnie i dla osób, które shortują w tym momencie, ponieważ zero dwa trzy sześć tutaj trzyma dobrze poziom i zostaliśmy odrzuceni, więc nawet tak naprawdę możemy zostać już z tego poziomu odrzuceni z powrotem do dalszych spadków i polecieć dalej na dziewiętnaście przecinek siedem. Natomiast jeżeli byśmy przebili ten oto poziom dwadzieścia czterysta osiemdziesiąt pięć, który wynika właśnie z naszego Fibonacciego, możemy atakować spokojnie dwadzieścia przecinek osiem. Natomiast ja uważam, że nadal jesteśmy w tendencji spadkowej. Aby to ocenić, wystarczy sobie włączyć na szybko nasz ulubiony wskaźnik, czyli E M A Ribbon, gdzie widzimy, że na świecach godzinowych zrobiliśmy flipa na, na Ribbonie. Już Wam to przybliżę dokładnie, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Zrobiliśmy flipa. Natomiast jeżeli przejdziemy sobie na świece czterogodzinowe, widzimy, że jesteśmy nadal w trendzie spadkowym, więc może to być po prostu mała, zdrowa korekta wzrostowa w trakcie spadków, czyli dokładnie to, co mieliśmy w tym miejscu. Mieliśmy ogromny spadek, mieliśmy małe odreagowanie, tendencja wzrostowa, doszliśmy do tego samego momentu na Fibonacci, na E M A Ribbon, czyli mniej więcej gdzieś do połowy, to mamy kolejny spadek, dochodzimy z powrotem do kolejnego mniej więcej etapu, czyli do połowy E M A Ribbon na świecach czterogodzinowych, a jeżeli sobie spojrzymy w ogóle na świece dniowe, to co się dzieje na E M A Ribbon na ten moment, to jeżeli sobie przybliżymy wykres dokładnie, to widzimy, że jesteśmy, uwaga, uwaga, w trendzie dniowym, jesteśmy turbo daleko, postaram się Wam to wyostrzyć, turbo daleko w ogóle od naszego E M A Ribbon, więc tak naprawdę nadal jesteśmy w trendzie spadkowym, to może być tylko i wyłącznie drobne odreagowanie, natomiast osoby, które longowały, na pewno przy, przytuliły tutaj małego, niezłego procenta, bo widziałem, że były również i takie. Natomiast co ja uważam dalej? Ja osobiście nadal pozostaję w moim short position. Jak sami widzicie, osoby, które oglądają od kilku dni moje filmy, wiedzą, że ta pozycja wczoraj była na stu piętnastu procentach, na ten moment jest na sześćdziesięciu jeden procentach, natomiast ja nadal pozostawiam tą pozycję otwartą. Dlaczego? Dlatego, że jest to tak naprawdę zero risk position dla mnie. Ja, ja z tej pozycji jakby mój wkład już wyciągnąłem, więc ta pozycja jest po pierwsze, likwidację ma na tyle daleko, że uważam, że likwidację mam na poziomie dwadzieścia jeden dziewięćset, więc w ogóle do tych poziomów w najbliższych dniach uważam, że nie dojdziemy. Więc tak naprawdę większe prawdopodobieństwo dla mnie jest takie, że będziemy spodziewali się dalszych spadków. Nawet jeżeli byśmy wrócili do poziomów dwadzieścia jeden przecinek pięć, dwadzieścia, no dwadzieścia jeden przecinek sześć to już byłby taki naprawdę hardcore, ale uważam, że dwadzieścia przecinek osiem, dwadzieścia jeden tysięcy jest bardzo realne. Natomiast ja nadal uważam, że będziemy mieli tutaj odreagowanie i dalsze spadki. Więc dlatego moja pozycja pozostaje nadal otwarta. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak otworzyć pozycję shortową, jak otworzyć pozycję na, na dźwigni, zapraszam Was na mój kanał na YouTubie. Do linku w bio znajdziecie tam wszystkie linki, pod którymi są bonusy do giełd. Już Wam pokażę dokładnie, w którym to jest miejscu. Jest to w tym oto miejscu, wchodzicie sobie w sekcję bio, macie tutaj rejestrację, macie tutorial do dźwigni oraz macie również bonusy, jak grać na dźwigni. Wracamy do wykresu.
I tak naprawdę to jest moje podejście na ten moment. Jeżeli są tutaj osoby, które oczywiście szukają się, doszukują się pozycji longowych, bardzo ważne jest to, aby właśnie mieć na uwadze E M A Ribbon, które będzie nas ściągało. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, będziemy mieli ciągi Fibonacciego, które właśnie Wam tu rozrysowałem, które również zero dwa trzy sześć będzie nas ściągało w dół, ponieważ jest to dokładnie ta sama sytuacja, którą mamy na świecach tygodniowych na tym wykresie, który Wam również pokażę z przyjemnością, ponieważ E M A Ribbon, jak i zero dwa trzy sześć Fibonacciego również odrzuciło nas bardzo mocno ostatnimi czasy od tego poziomu, co widzicie na tym wykresie. zero dwa trzy sześć odbiło nas trzy tygodnie temu i tak naprawdę dlatego jesteśmy teraz w takich mocnych spadkach. I tą samą sytuację mamy teraz na mniejszych timeframe'ach, więc ja uważam, że nadal, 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 nadal pozostajemy w tendencji spadkowej. Ja się tego trzymam, tak jak Wam zresztą pokazałem. Czekajcie, bo mi się wykres pomyślał. Więc tak jak Wam pokazałem, moja pozycja short nadal pozostaje otwarta, więc ja ją trzymam. Będę o aktualizacjach Was aktualizował na bieżąco na moim Discordzie. Natomiast tak, wyłączmy sobie trochę wskaźników i teraz popatrzmy na pewnego rodzaju poziomy. Popatrzmy sobie na świecach godzinowych. Czy możemy spodziewać się dalszych wzrostów? Uważam na ten moment, że po pierwsze, po pierwsze obserwujemy poziom dwadzieścia przecinek osiem, obserwujemy poziom dwadzieścia przecinek osiem oraz przecinek, poziom dwadzieścia tysięcy pięćset. Jeżeli scenariusz wzrostowy numer jeden, jeżeli przebijemy poziom dwadzieścia przecinek pięćset, możemy spodziewać się drobnej pozycji longowej na, na dwadzieścia osiem na poziomie jeden przecinek sześć procent, czyli to jest ten oto ruch, więc już Wam narysuję, jakby to wyglądało. Przebijamy poziom dwadzieścia przecinek pięć, idziemy do dwadzieścia osiem, tu spotykamy się na pewno z małym odreagowaniem, możemy się odwracać kilka razy w tym oto rejonie i dalej możemy w pierwszej kolejności odbić, zrobić tutaj dalsze odbicie na spadki lub po przebiciu poziomu dwadzieścia przecinek osiem możemy spodziewać się dalszego wzrostu. Więc jest to taki scenariusz na ten moment, który ja przewiduję, który ja tutaj dla Was specjalnie nagrywam. Więc jest to moje podejście na ten moment. Ja obserwuję, co się dzieje. Tak jak Wam mówię, moja pozycja shortowa zostaje nadal w grze, nie jest zniereakto-, nie jest realizowana. Z... Ach, za dużo mówienia. Miałem realizować zyski na poziomie dwadzieścia jeden przecinek dziewiętnaście przecinek siedemset, czyli w tym oto miejscu, natomiast tak jak pisałem wczoraj na moim Discordzie, niestety zapomniałem ustawić zleceń orderowych. Miałbym idealnie pozycję, która osiągnęłaby mój poziom dziewiętnaście przecinek pięć, dziewiętnaście przecinek siedem. Natomiast jak widzicie, niestety zdarza się każdemu popełniać błędy. Więc tak naprawdę tu mamy wzrost bardzo niezły. Jeżeli ktoś long, longował mniej więcej z tych poziomów do tego i był to ruch na poziomie trzech procent na dźwigni, mogłoby to być trzydzieści, sześćdziesiąt, a nawet więcej, dlatego gratuluję każdemu, kto podjął tutaj long. Ja tego longa nie wołałem, ale widziałem, że kilka osób na grupie u mnie longowało, więc gratuluję, dla, gratulacje serdeczne dla każdego. I tak, tak wygląda właśnie moja tutaj, mój punkt odniesienia, czyli podsumowując, lecimy, zostajemy odrzuceni od razu od dwadzieścia przecinek trzy, od zero dwa trzy sześć, czyli poziomu dwadzieścia tysięcy czterysta pięćdziesiąt i mamy tutaj dalszy retest i potencjujemy dal-, dalsze spadki. Lub drugi wariant, wracamy do poziomu dwadzieścia przecinek osiem, tu zostajemy odrzuceni, bujamy się kilka razy w tym oto obszarze mniej więcej i finalnie Bitcoin musi podjąć decyzję, czy spadamy w dół, czy lecimy w górę. Więc jakby poziom pierwszy do obserwacji dwadzieścia tysięcy czterysta pięćdziesiąt, to jest poziom numer jeden. Jeżeli przebijemy ten poziom, obserwujemy poziom górny dwadzieścia przecinek osiem. Ja zakładam, że zostaniemy ściągnięci w dół, więc to jest moja teoria na ten moment. Dajcie mi znać w komentarzu, jaka jest wasza teoria, co wy sądzicie, czy graliście long, czy graliście short, jestem tego bardzo ciekawy i tak naprawdę myślę, że najbliższe dni będą decyzyjne dla Bitcoina, będą pokazywały to, czy Bitcoin ma nadal siłę rosnąć, czy też nie. I tak naprawdę myślę, że kwestia najbliższych czterdziestu ośmiu do siedemdziesięciu dwóch godzin nam pokaże dokładnie, w którą stronę zmierzymy. Oczywiście będę zaktualizował na bieżąco w mojej grupie na Discordzie, jeżeli was tam nie ma, zapraszam was, wszystkie linki znajdziecie tutaj w opisie tego materiału, tak samo również giełdy, znajdziecie również tutoriale, więc pamiętajcie, jeżeli chcecie nauczyć się tradować, wszystkie linki znajdziecie bezpośrednio w opisie, wszystko jest za free, nie ma tutaj żadnych opłat, także jeżeli chcesz się nauczyć czegoś nowego, jesteś właśnie w odpowiednim miejscu. To by było na tyle w dzisiejszym materiale, pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie i widzimy się w następnej aktualizacji w dniu jutrzejszym.